Polska. Gospodarczy cud Europy. P K B rośnie, eksport bije rekordy, pensje w raportach wyglądają świetnie. Ale czy naprawdę wszyscy na tym korzystają? Dlaczego wielu Polaków wciąż ledwo wiąże koniec z końcem? Gdzie trafiają zyski z naszej pracy? Czy Polska buduje bogactwo, czy tylko montownię Europy? Dziś odkrywamy prawdziwe kulisy polskiej gospodarki. Bez ściemy, bez marketingu, prosto w liczby i fakty. Zobaczysz, jak wygląda prawdziwe życie zwykłych Polaków, kto naprawdę korzysta na wzroście gospodarczym i dlaczego Polska wciąż zostaje w tyle w kwestii innowacji i automatyzacji. Obserwuj nasz kanał, żeby zobaczyć kolejne odcinki i poznać całą prawdę o tym, co dzieje się w Polsce. Polska. Kraj, o którym od lat mówi się, że jest gospodarczym cudem Europy. Media chwalą nas jako tygrysa Europy Wschodniej. Niektórzy porównują nas do Irlandii, kraju, który w kilka dekad przeszedł drogę od biednego państwa rolniczego do jednego z najbogatszych na świecie. Faktycznie, liczby robią wrażenie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku polska gospodarka przekroczyła bilion dolarów P K B. Według Banku Światowego jesteśmy jednym z najszybciej rozwijających się krajów świata. Szybciej rosną tylko Chiny. Z kraju, w którym jeszcze w latach dziewięćdziesiątych sklepy świeciły pustkami, a przeciętny obywatel marzył o wyjeździe na zachód, stajemy się potęgą. Brzmi pięknie, prawda? Ale czy na pewno? Na papierze to historia sukcesu, bo jeśli naprawdę jesteśmy tym tygrysem Europy Wschodniej, to dlaczego tak wielu z nas żyje od pierwszego do pierwszego? Dlaczego połowa Polaków nie ma żadnych oszczędności? Jak to możliwe, że bogaty kraj wciąż ma biednych obywateli? Na papierze jesteśmy zwycięzcami, w codziennym życiu przegrywamy. Za tą błyszczącą fasadą kryje się rzeczywistość, o której rząd i media wolą milczeć. Dziś pokażemy Ci, co tam naprawdę jest. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda pięknie. W wiadomościach słyszymy: Polacy nigdy jeszcze nie zarabiali tak dobrze. Średnie wynagrodzenie ponad osiem tysięcy brutto. W dużych miastach nawet dziesięć tysięcy. Bezrobocie jedno z najniższych w Unii Europejskiej. Oficjalnie poniżej trzech procent. Brzmi jak sukces, prawda? Ale czy naprawdę każdy Polak czuje ten dobrobyt w portfelu? Przyjrzyjmy się temu bliżej, bo narracja, którą karmią nas media i politycy, to w dużej mierze iluzja.
Naprawdę dzisiaj w Polsce lekarze zarabiają na poziomie zachodnioeuropejskim, w sile nabywczej licząc, to naprawdę bardzo przyzwoicie, a jeżeli chodzi o pielęgniarki, to też to bardzo, bardzo wzrosło.
Po pierwsze, średnia płaca. Świetnie wygląda w raportach, ale nie ma nic wspólnego z życiem większości ludzi. Dlaczego? Bo tę średnią winduje w górę garstka najlepiej zarabiających. A prawdziwy obraz pokazuje mediana. Połowa Polaków zarabia mniej niż około pięć tysięcy brutto. To niecałe trzy i pół tysiąca złotych na rękę. Brzmi trochę inaczej niż oficjalne osiem tysięcy, prawda?
Po drugie, koszty życia. Płace rosną, ale ceny rosną jeszcze szybciej. Wystarczy spojrzeć na nieruchomości. Według danych N B P jesteśmy dziś jednym z krajów, gdzie relacja ceny mieszkania do zarobków jest najbardziej niekorzystna w Europie. Jak wyglądają ceny na rynku mieszkań? Warszawa piętnaście tysięcy złotych za metr, a proste mieszkanie pięćdziesiąt metrów kwadratowych około siedemset pięćdziesiąt tysięcy. I teraz wyobraź sobie, Polak zarabiający pięć tysięcy dwieście brutto musiałby odkładać każdy grosz przez dwanaście lat, bez jedzenia, bez życia, tylko po to, żeby kupić mieszkanie. Bogactwo na papierze nie przekłada się na realne możliwości obywateli. Absurd, prawda? A wynajem? Średnia kawalerka w stolicy około trzy tysiące złotych miesięcznie. Dla kogoś, kto zarabia trzy i pół tysiąca na rękę, to praktycznie cała pensja. Po trzecie, jakość pracy. Tak, bezrobocie jest niskie, ale jakie to miejsca pracy? Polska jest krajem, w którym dominuje tani, nisko opłacany etat. Śmieciówki, niskie płace, brak stabilności, brak bezpieczeństwa. Setki tysięcy ludzi to w praktyce pracownicy drugiej kategorii. Wygodni dla firm, ale bez żadnej pewności jutra. A młodzi? Tu sytuacja jest dramatyczna. Bezrobocie wśród osób do dwudziestu pięciu lat rośnie, mimo że wskaźnik krajowy wygląda pięknie. Jaki jest tego powód? Studia, kwalifikacje, a potem ściana, płaca minimalna, brak mieszkań, brak perspektyw. Dlatego setki tysięcy wybiera emigrację. Dziś ponad dwa miliony Polaków żyje i pracuje za granicą. To ludzie, którzy powinni budować naszą gospodarkę, a zamiast tego rozwijają gospodarki zagraniczne. To największy drenaż talentów od czasów wojny. I to nie koniec. Jest jeszcze szara strefa. Setki tysięcy ludzi, którzy formalnie w ogóle nie istnieją w gospodarce. Pracują na czarno, za gotówkę, bez zabezpieczeń. Bez nich nie działałyby budowy, remonty czy usługi. Ale w raportach Polska wciąż wygląda jak kraina mlekiem i miodem płynąca. A więc gdy zestawimy medialne hasła o tygrysie z realnym życiem, odpowiedź jest jasna. Dobrobyt istnieje tylko na papierze. W rzeczywistości połowa Polaków ledwo wiąże koniec z końcem. I tu pojawia się kluczowe pytanie. Jak to możliwe, że gospodarka, która oficjalnie rośnie tak szybko, w praktyce nie daje swoim obywatelom szansy na stabilne życie? Jeśli interesuje Cię, jak działają finanse, gospodarka, polityka i inwestycje w Polsce, zostań z nami. Wkrótce pokażemy materiał o dwóch najważniejszych polskich politykach ostatnich trzydziestu lat. Tylko pięć procent naszych widzów subskrybuje nasz kanał. Bądź jednym z nich i odkryj prawdę przed innymi. Subskrybuj, żeby nie przegapić.
Wiesz, co jest jedną z największych tajemnic polskiej gospodarki? To, że ogromna część firm, które dają nam pracę, wcale nie należy do Polaków. Decyzje zapadają w zagranicznych centralach, a menadżerowie w Polsce tylko raportują. Co to oznacza w praktyce? Że zysk z naszej pracy nie zostaje tutaj, nie idzie na polskie inwestycje, nie trafia do lokalnych, rozwijających się firm. Zyski są księgowane w centrali, wypłacane w formie kreatywnej księgowości, odsetek i opłat licencyjnych. To realny odpływ dochodów. Znacząca część zysków ucieka poza granice kraju. Przykład? InPost. Marka znana każdemu. Paczkomaty stoją na każdym rogu. Ale wiesz, gdzie księgowana jest wartość tej firmy? Na zagranicznych giełdach. Struktury holdingowe założone są poza granicami. To pokazuje skalę problemu. Polska marka, polscy klienci, polscy pracownicy, a zysk ucieka. I dlatego nie mamy w Polsce silnych koncernów, które mogłyby podbijać świat, bo kapitał zamiast się kumulować i wracać do nas, wycieka, a bez reinwestowanego kapitału, czyli bez lokalnych funduszy, nie powstają silne, niezależne polskie firmy, które mogłyby konkurować globalnie. To samo widać w motoryzacji. Jesteśmy istotnym ogniwem europejskich łańcuchów wartości w motoryzacji. Produkujemy karoserie, części, nawet całe autobusy. Ale zysk trafia do Niemiec, gdzie powstaje końcowy produkt, sprzedawany za ponad ćwierć miliona i gdzie zapadają kluczowe decyzje. Efekt? Eksport rośnie, ale bogactwo Polaków już nie. Ekonomiści mają na to termin: zagraniczna wartość dodana. W praktyce oznacza to jedno. Polska staje się montownią Europy, a zysk ląduje tam, gdzie są patenty, marki i centra R and D. Produkt trafia formalnie na eksport, ale wartość dodana w kraju produkcji jest niewielka. Dlaczego? Bo kluczowe komponenty czy własność intelektualna należą do firm macierzystych za granicą. O E C D w swoich analizach pokazuje coś, o czym rzadko mówi się w Polsce. Znacząca część naszego eksportu to wcale nie nasza wartość, to zagraniczna wartość dodana. Co to znaczy w praktyce? Że Polska to jedynie montownia w długich europejskich łańcuchach dostaw. Tworzymy produkty, ale zysk końcowy kumuluje się gdzie indziej. I to nie tylko teoria. G U S potwierdza, firmy z zagranicznym kapitałem generują ogromną część polskiego eksportu. Ale to nie jest to samo, co lokalne, rozproszone posiadanie kapitału. To szybki rozwój oparty na zewnętrznych inwestycjach, ale jednocześnie uzależniony od decyzji central i polityki podatkowej. A co się dzieje, kiedy zyski są przenoszone do centrali? Polska traci szansę na budowanie własnego kapitału. Efekt społeczny jest przewidywalny. Skoro firmy nie reinwestują lokalnie, to nie powstają lokalne centra finansowe. Nie powstają też duże polskie koncerny z globalnymi ambicjami. To osłabia nasze długoterminowe bezpieczeństwo ekonomiczne. To właśnie nazywa się postkolonialną zależnością. Nie chodzi o dawny imperializm.
Chodzi o gospodarkę. My dostarczamy tanią siłę roboczą i przestrzeń produkcyjną, ale reguły gry tworzą inni. Polska staje się montownią Europy. Tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w kraju działało około dwudziestu pięciu tysięcy przedsiębiorstw z zagranicznym kapitałem. Wchodzą u nas na rynek jak rozgrzany nóż w masło, ale kiedy polska firma próbuje wejść tam, gdzie oni, nagle okazuje się, że wspólny rynek europejski istnieje tylko w teorii. Dlaczego? Bo wtedy pojawiają się certyfikaty, pozwolenia, bariery administracyjne. Oficjalnie pod pozorem ekologii, bezpieczeństwa czy jakości. Przykład? Fakro, które próbowało wejść na rynek duński i odbiło się od ściany. Jeśli mieszkacie za granicą i widzieliście podobne blokady wobec polskich firm, dajcie znać w komentarzu. Ale wróćmy do sedna. Zewnętrzni inwestorzy dają nam technologie i linie produkcyjne, ale jednocześnie stosują mechanizmy księgowe, które pozwalają im wypłacać zyski za granicę. Jak to działa w praktyce? Po pierwsze, część komponentów importują od własnych dostawców, czyli zysk jest wpisany w import. Po drugie, prawa do patentów, technologii czy brandu należą do centrali. Polska fabryka musi za to płacić licencje i opłaty. Po trzecie, ostateczne dywidendy i dochody z inwestycji wracają do właściciela za granicą. Efekt? Model, w którym lokalne korzyści są krótkoterminowe. A jak Polska wypada na tle świata, jeśli chodzi o innowacje i automatyzację? Mówiąc krótko, blado. Spójrzmy na liczby. W Korei Południowej działa ponad tysiąc robotów przemysłowych na dziesięć tysięcy pracowników. To światowy lider. Niemcy czterysta dwadzieścia dziewięć robotów na dziesięć tysięcy osób. Lider Europy. A Polska zaledwie siedemdziesiąt osiem robotów na dziesięć tysięcy pracowników. To wynik poniżej średniej europejskiej i światowej. Żeby lepiej to poczuć, zróbmy proste porównanie. Korea ma trzynaście razy więcej robotów niż Polska. Niemcy ponad pięć razy więcej. To nie jest drobna różnica, to przepaść. Przepaść w tempie, skali i jakości przemysłowej transformacji. Ale automatyzacja to nie tylko roboty na halach. To cały ekosystem, centra danych, inżynierowie, startupy i kapitał na badania. I tutaj Polska też zostaje w tyle. Wydatki na badania i rozwój w dwa tysiące dwudziestym trzecim w Polsce wyniosły około półtora procent P K B. Dla porównania Niemcy inwestują ponad trzy procent, a Korea Południowa blisko pięć procent P K B. I to właśnie tam rodzą się przełomowe technologie, nowe patenty i globalne firmy technologiczne. Można to łatwo zmierzyć. Według indeksu E P O w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Polska zgłosiła około siedmiuset wniosków patentowych. Na tle Europy to dwudzieste szóste miejsce. Dla kraju naszej wielkości to wynik zdecydowanie poniżej potencjału. Co to oznacza? Że owszem, w Polsce powstaje dużo produktów i usług, ale dużo rzadziej rodzą się tu własne technologie, które można sprzedać i licencjonować na cały świat. Wniosek jest brutalny. Polska nie nadąża, a w praktyce oznacza to jedno. Powoli tracimy konkurencyjność produkcyjną.
Polska produkuje ogromne ilości żywności. Jesteśmy w czołówce eksportu mięsa, warzyw i owoców, ale pojawia się pytanie, co z innowacją w tym sektorze, co z automatyzacją i nowoczesnymi technologiami? Dane nie pozostawiają złudzeń. W Polsce przypada około sześciu ciągników na sto hektarów użytków rolnych. W Niemczech piętnaście, w Danii nawet dwadzieścia na sto hektarów. To pokazuje skalę różnicy. Polskie gospodarstwa są po prostu mniej zmechanizowane, wymagają więcej pracy ręcznej, a to automatycznie oznacza niższą wydajność i wyższe koszty produkcji. I nie chodzi tylko o ciągniki. Nowoczesne systemy nawadniania, precyzyjne opryski, monitoring gleby przy pomocy dronów czy sensorów. No tutaj też wypadamy słabo. Według Eurostatu tylko osiemnaście procent polskich gospodarstw rolnych korzysta z technologii I C T, podczas gdy średnia w Unii Europejskiej to trzydzieści do trzydziestu pięciu procent, a na zachodzie przekracza pięćdziesiąt procent. To różnica między rolnictwem, które idzie w rytmie dwudziestego pierwszego wieku, a rolnictwem, które wciąż opiera się na rękach i starych narzędziach. Efekt? Produkcja rośnie, eksport rośnie. Polska jest nazywana zieloną fabryką Europy, ale dochód rolnika wciąż jest niższy niż w większości krajów Unii, bo ostateczne zyski kumulują się nie u niego, ale w sieciach handlowych i u pośredników. To klasyczna asymetria wartości dodanej, dokładnie tak samo jak w przemysłowej montowni. Kluczowa jest też struktura własnościowa. W Polsce około siedemdziesiąt procent gospodarstw ma poniżej dziesięciu hektarów. To małe, rodzinne gospodarstwa, które mają ogromne trudności w inwestowaniu w automatyzację czy nowoczesną hodowlę. Dla porównania, w Niemczech czy Holandii średnie gospodarstwo to już czterdzieści do pięćdziesięciu hektarów, a im większa skala, tym większa możliwość inwestycji. Do tego dochodzą bariery finansowe i regulacyjne. Polskie rolnictwo nadal żyje głównie dzięki dopłatom unijnym, ale brak kapitału własnego i ogromna biurokracja blokują szybkie zmiany. Problemem jest także demografia. Średni wiek polskiego rolnika to dziś około pięćdziesięciu lat. Młodzi rzadko chcą przejmować gospodarstwa, bo widzą, że praca jest ciężka, dochód niski, a dostęp do nowoczesnych technologii ograniczony. W praktyce wygląda to tak. Polska produkuje dużo, eksportuje dużo, ale nie buduje własnej przewagi na innowacji. Rolnik pracuje ciężko, sprzedaje tanio, a wartość przejmują inni. Efekt społeczny? Wysokie koszty, niska rentowność, brak przestrzeni na rozwój. Rolnicy stają się tanimi wykonawcami zamiast twórcami innowacji. Polska żywi Europę, to fakt, ale robi to w sposób tradycyjny, nisko zautomatyzowany i technologicznie zacofany. I dopóki nie zainwestujemy w automatyzację i własne innowacje, pozostaniemy krajem, który żyje na usługach innych, zamiast budować bogactwo na własnym kapitale.
Polska rośnie gospodarczo. Eksport bije rekordy. P K B pędzi jak nigdy wcześniej. Ale zatrzymajmy się na chwilę i zadajmy jedno pytanie. Kto tak naprawdę korzysta na tym wzroście? Bo niestety nie większość społeczeństwa. Korzyści nie trafiają do zwykłych Polaków, a konsekwencje tego widać w codziennym życiu, w rodzinach, w kondycji społecznej i zdrowotnej całego narodu. Zacznijmy od dzietności. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku współczynnik w Polsce to zaledwie jeden przecinek jeden dziecka na kobietę. Jedna z najniższych wartości w Europie. Średnia unijna jeden przecinek pięć. To nie tylko statystyka, to realny dramat dla przyszłości kraju. Dlaczego tak jest? Młodzi Polacy odkładają decyzje o dzieciach i małżeństwie. Powód? Brutalnie prosty. Brak stabilności finansowej. Wysokie koszty życia, drogie mieszkania, kredyty hipoteczne, niska siła nabywcza pensji. Zamiast myśleć o rodzinie, młodzi liczą każdy grosz. To prowadzi do kolejnego problemu – kompleksu niższości wobec Zachodu. Bo jak porównasz zarobki, koszty życia czy jakość usług publicznych z Niemcami, Francją czy Skandynawią, to wrażenie jest jedno – jesteśmy krajem drugiej kategorii. I to poczucie bycia gorszym wbija się w świadomość całego pokolenia. Kolejny dramat – nierówności społeczne. Pogłębiają się w zastraszającym tempie. Kto kupił mieszkanie dziesięć piętnaście lat temu, wygrał los na loterii. Kto wchodzi dziś na rynek, przegrywa. Wynajem jest drogi, kredyty kosmiczne, a koszty życia rosną szybciej niż pensje. Społeczeństwo dzieli się na dwie grupy. Bogatych, którzy korzystają z inwestycji sprzed lat, i całą resztę, która nie ma szans dorobić się majątku w rozsądnym czasie. A na to wszystko nakłada się ochrona zdrowia. Publiczna służba zdrowia w Polsce praktycznie nie działa. Kolejki do specjalistów liczone w latach. Brak terminów, ograniczony dostęp do nowoczesnych terapii. Polacy, których na to stać, uciekają do prywatnych gabinetów. Reszta zostaje z poczuciem bezradności. Dla wielu rodzin to kolejny powód, żeby odkładać plany życiowe. Efekt społeczny? Brutalny. Niewielu Polaków czuje stabilność finansową i bezpieczeństwo socjalne. Niska dzietność, rosnące nierówności, poczucie bycia gorszym od Zachodu i niewydolna ochrona zdrowia. To wszystko to nie przypadek, tylko systemowy efekt modelu gospodarczego, w którym P K B rośnie, ale portfele zwykłych obywateli stoją w miejscu. Gospodarka rośnie, ale społeczeństwo cierpi. Przez lata wierzyliśmy, że Unia Europejska rozwiąże wszystkie nasze problemy. Jesteśmy w Unii, więc nic złego nie może nam się stać. To powtarzane jak mantra, ale prawda jest brutalna. Każdy kraj broni swoich interesów. Niemcy swoich, Francja swoich. A Polska naiwnie wierzy, że sam udział w Unii wystarczy, żeby awansować do pierwszej ligi. Fundusze jako studnia bez dna. Potrzeba innowacji? Zrobimy projekt unijny. Drogi, mosty, infrastruktura? Będą pieniądze z Brukseli. Unia nie wymaga od nas niezależności technologicznej. Wymaga wdrażania ich regulacji i ich standardów.
Przepisy i regulacje. Polski przedsiębiorca, żeby konkurować z niemieckim czy francuskim gigantem, musi spełniać te same wymogi. Problem? Gigant ma setki prawników i lobbystów, a Polak walczy sam. Bankowość, handel, nieruchomości, przemysł ciężki, sektory kluczowe dla gospodarki przejmują zagraniczne koncerny i globalny kapitał. Polscy pracownicy stają się najemnikami we własnym kraju. Co robi rząd w tej sytuacji? Nic. Zamiast wspierać lokalnych przedsiębiorców, woli ściągać zagraniczne firmy. Daje im ulgi podatkowe, strefy ekonomiczne i tanią siłę roboczą. I tym samym sam umacnia wizerunek Polski jako kraju podwykonawców. Polska to dziś pozorny wzrost, a nie gospodarcza suwerenność. Bogaty kraj biednych ludzi. Jak długo jeszcze? Pracujemy ciężko, tworzymy wartość, a mimo to wielu z nas nie stać na mieszkanie, nie stać na bezpieczeństwo dla własnych dzieci. I jeśli nic się nie zmieni, bogactwo tego kraju nigdy nie stanie się bogactwem jego obywateli. Czy chcemy wciąż być tanią siłą roboczą w sercu Europy? Czy godzimy się, by nasze dzieci musiały wyjeżdżać, żeby żyć godnie? To od nas zależy, czy Polska pozostanie krajem, gdzie bogactwo ucieka za granicę. Czy wreszcie stanie się miejscem, gdzie obywatel czuje się u siebie. Zatrzymajmy się. Spójrzmy na fakty. I wreszcie wyciągnijmy wnioski. Nie zapomnij zaobserwować kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.